Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Kolejna runda Formuły jeden Grand Prix. Tym razem zawitała do Polski wyścig o malowniczej nazwie Neuca Asseco Orlendino Wólczanka Azoty Lotos Grand Prix dwa tysiące dwadzieścia dwa, w skrócie na odwal. Ten wyścig rozgrywany jest w pięknym i malowniczym mieście Wadowice. A z padoku witają Państwa Marek i Arku.
I Arek.
Nowy tor, świeżo wybudowany, Wadowice.
Tak, ciekawe miejsce. Pełna nazwa to Wadowice Autodromo imienia Juana Pablo drugiego. W dziewięćdziesięciu procentach dofinansowane z funduszu Unii Europejskiej.
Powiedzmy jeszcze, że to tor nietypowy ze zwijanym asfaltem na noc.
Tak, codziennie na noc, by nikt go nie zajebał.
A zawodnicy będą ścigać się nie tylko o punkty do cyklu Grand Prix, ale główną nagrodą jest ta oto złota kremówka, która, by nikt jej nie ukradł, znajduje się w klatce rzymskiej, pilnowana przez samego Jacka Murańskiego. I Arku, przejdźmy może do cech charakterystycznych samego toru.
Tak, tak jak wspominaliśmy, tor Świeżynka, o łącznej długości dwa tysiące sto trzydzieści siedem metrów.
Zaczynamy od punktu pierwszego naszej mapce na naszym torze. Jest to długa prosta, zwana ulicą Długą, bo w każdym mieście długa zawsze występuje. Punkt drugi to ostry, zabójczy zakręt imienia Hanki Mostowiak z widocznymi ustawionymi kartonami na poboczu. Punkt trzeci, wychodzimy na prostą i tam trzeba już bardzo uważać. Punkt zwany pies za krzakiem. Nie tylko fotoradar, ale również i nasi koledzy mundurowi pod-, lubią się tam ustawić. Punkt czwarty to dobrze znane miejsce wszystkim, rondo, aleluja i do nieba. Tu zawodnik musi podjąć decyzję, czy jedzie przez zakręty, czy wali na szagę. Tylko ostrożnie, bo po wybiciu się na rondzie można wpaść na zwierzynę domową pana Henryka Malinowskiego, rolnika, który nie zgodził się na sprzedaż działki pod budowę toru i lubi czasem zapierdalać traktorem. Jeśli jednak ktoś zdecydował się na jazdę zakrętami, musi uważać na często wybijającą gównem studzienkę sprawiedliwości. Punkt szósty to tak zwane zakręty zaskoczonych drogowców z bardzo zniszczoną nawierzchnią po zimie. Tuż za trybuną lodu to punkt siódmy. Mamy tam mocny skręt w prawo, zwany mocnym skrętem w prawo. No i na koniec, przed wyjechaniem na długą prostą, jedyną strefę D R S, mamy niestety bramki e-toll, tak zwane bramki do piekła. Poza nowym torem mamy także dwa nowe, zupełnie polskie teamy w padoku. Pierwszy z nich w pełni opłacony z naszych podatków to Warsaw Shore Racing Team. Jego zawodnikami są Robert Kubica i Mariusz Pudzianowski. Niestety prawdopodobnie ten zespół nie wystartuje w wyścigu, bo ktoś z lokalsów, no, zajebał im wszystkie opony z garażu. A szkoda, bo fajna to Warszawa. Natomiast drugi team, który uzyskał dziką kartę na te zawody, to z prywatny zespół Daniela Obajtka. Zespół pod nazwą Przedsiębiorstwo Handlowo-Usługowo-Transportowe Danielex. Z kierowcą Danielexa rozmawiał nasz reporter.
Panie Seba, co pan powie o bolidzie?
<laughs> Bolid jest szybki.
Nadwozie skądś nam znane.
To Volkswagen Passat Kombi jeden dziewięć T D I.
A dlaczego akurat kombi?
Z tyłu ma zamontowany gaz.
Ile do setki?
Dwie i pół godziny.
Wspaniale! Powodzenia!
A.
A my mamy wspaniałe wiadomości z padoku. Okazuje się, że znalazły się opony dla drużyny Warsaw Shore. Znalazł je Robert Kurwica.
Um, I E, N.
Wybierając Bonux, pomagasz niewidomym dzieciom. Podaruj dzieciom słońce.
Crunchips zaprasza.
Miś o bardzo małym rozumku. Tygrysek. Prosiaczek i przyjaciele ze stumilowego lasu wzywają.
Szlochać nie warto i bać się nie warto, jedno co warto.
Oglądaj mniej reklam.
Zadzwoń do mamy.
Jest tyle do powiedzenia.
Wracamy na Wadowice Autodromo imienia Juana Pablo drugiego i Arku, ty przed chwilą byłeś świadkiem standardowej procedury.
Tak, ksiądz biskup Zeżary Cak poświęcił bolidy przed startem. Przypomnijmy, że ksiądz biskup Zeżary Cak był pomysłodawcą, by początek i koniec strefy D R S zaznaczyć przydrożnymi kapliczkami ze świętą Marią Magdaleną od Ursusa.
Oj, widzimy teraz coś niepokojącego przy garażu Mercedesa. Chyba doszło do bójki.
Tak, walczą między sobą dwie akcje charytatywne, Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy i Caritas. Mam nadzieję, że służby porządkowe za chwilę zaprowadzą porządek.
Podpaski Nana.
My szybko przenosimy się na start. Zawodnicy już podjeżdżają pod swoje pola startowe. Z pole position pan Seba w świeżo zaszpachlowanym Danieleksie. Zawyły silniki, najgłośniej jeden dziewięć T D I. Kolejne światła się zapalają, ale jest jakiś problem z elektryką. Zepsuły się. Danielek spali sprzęgło i inni również. Start wyścigu odwołany. No niestety, organizatorzy od tygodnia czekają na miejscowego elektryka, ale ten się jeszcze nie zjawił. No kto by się tego spodziewał?